Ty wiesz w ogóle, gdzie jesteś?
Piękne miejsce.
Puszcza Zielonka. Lecimy na Dziewiczą Górę. Piękna pogoda, więc korzystamy.
Znalazłam.
Co?
Już ten zabieram.
Chcę nas załatwić tymi grzybami. Ja wolę ich nie jeść. W sumie chyba już byłem kiedyś na niej, ale dzisiaj piękna pogoda.
I, i jeszcze szukamy grzybów.
Ale prędzej coś czuję, że złapiemy kleszcza. Co znalazłaś?
Jeżynka. Weź.
Nie, nie chcę.
Dobra. Ja to nie malinka, to ще не. Ого, яке тут dużo.
Idziemy na wieżę, która znajduje się za nami. O, parę stopni jest do wejścia. Maleńko. Jak w Pradze.
No!
A wieje mocno. Trochę jest wysoko, no.
Idziemy się jeszcze trochę przejść przez Puszczę Zielonkę.
Bardzo to ładnie.
Ładnie, no. Jesteśmy blisko Poznania, a czy tak się czujesz trochę, jakbyś był gdzieś w górach, nie?
Grzyby rosną.
Grzybów dużo, no.
Jeżynka.
Ja myślałem, że grzyby to raczej w iglastych lasach, ale Ola tutaj udowadnia, że nie, że czerwone znajdziesz wszędzie.